Recording you little life.
Kochani nasi, jesteśmy teraz w miejscu cesarskim. Miejscowość się nazywa Cezarea, tak? Cezarea.
Mhm.
I tutaj istnienie tego miasta sięga XIII wieku przed naszą erą. Mieszkający wtedy tutaj Fenicjanie założyli tutaj ośrodek portowy, zbudowali amfiteatr, w którym odbywały się różne teatralne i muzyczne występy. Były tu występy gladiatorów. I to tak w skrócie bardzo, bo to historia jest bardzo duża. A poza tym wykopano tutaj tak samo jedyną tablicę z nazwiskiem Poncjusza Piłata i ta tablica świadczy o tym, że właśnie ktoś taki naprawdę istniał. I
Jedyne świeckie źródło poza Biblią.
no. I co? Jest to po prostu przepiękne miejsce, przeurokliwe. Jest tutaj klimat, czuje się po prostu
Wieki.
wieki i chce się chodzić w Rzymiankach.
Park Narodowy Cezarei znajduje się na równinie Szaron, na wybrzeżu Morza Śródziemnego, zaledwie kilka minut jazdy samochodem na północ od miasta Hadera, w którym mieszkaliśmy w trakcie naszego pobytu w Izraelu. W parku tym znajdują się pozostałości po starożytnym mieście i porcie. Ruiny starożytnej Cezarei przyciągają z całego świata turystów, pielgrzymów i archeologów. Dlatego, bo jest to miejsce magiczne, w którym znajdujemy wiele odnośników stanowiących podwaliny naszej cywilizacji. Historia Cezarei jest naprawdę fascynująca.
Pierwsze osadnictwo na tym terenie pochodzi z naprawdę odległej przeszłości. To właśnie starożytni Grecy założyli tę osadę zwaną Stratonos Pyrgos. Ta nazwa pochodzi od imienia władcy Sydonu, miasta leżącego na północ od Izraela, obecnie tam jest Liban. Władca nazywał się Straton. Imię to w greckim oznacza również wojsko lub armię. Prawdopodobnie początkowo znajdowały się tutaj tylko składy produktów rolniczych. W 90 roku Stratonos Pyrgos zdobył król i arcykapłan Judei z dynastii Hasmoneuszy. Powstał tutaj port morski, który odgrywał strategiczną rolę w starożytnym państwie żydowskim.
W 63 roku przed naszą erą miasto zajęli starożytni Rzymianie, którzy ogłosili Stratonospyrgos autonomicznym miastem, które miało rządzić się swoimi własnymi prawami. W VI roku naszej ery miasto stało się siedzibą prokuratorów, czyli rzymskich namiestników Judei.
Swoją współczesną nazwę Cezarea zawdzięcza Herodowi Wielkiemu, królowi Judei z łaski Rzymu, który z wdzięczności za uczynienie go monarchą Judei nazwał miasto na cześć swojego rzymskiego promotora Cezareą.
Herodot w 22 roku naszej ery, czyli w czasach życia Chrystusa, rozpoczął budowę głębokiego portu morskiego oraz wybudował magazyny, rynki, drogi, łaźnie miejskie i świątynie rzymskich bogów.
Życie polityczne, kulturalne i gospodarcze w Cezarei kwitło. Miasto było co 5 lat gospodarzem igrzysk, podczas których odbywały się walki gladiatorów i występy teatralne.
Cezarea odegrała także rolę w historii chrześcijaństwa. To właśnie tutaj znajdowała się siedziba rządów rzymskiego prefekta Judei Poncjusza Piłata.
To właśnie tutaj Piotr Apostoł nawrócił pierwszego poganina przyjmującego chrześcijaństwo. W Cezarei też przez 2 lata był więziony apostoł Paweł.
Cezarea była także świadkiem krwawych wydarzeń historycznych.
W roku 66 naszej ery w Cezarei doszło do buntu ludności żydowskiej przeciwko panowaniu rzymskiemu w Judei. W roku 66 naszej ery w Cezarei doszło do buntu ludności żydowskiej przeciwko panowaniu rzymskiemu w Judei. Wybuch powstania został sprowokowany przez Greków, którzy podczas szabasu ofiarowali w pogańskim obrządku ptaki przed wejściem do lokalnej synagogi. Starcia bardzo szybko rozprzestrzeniły się na cały kraj, doprowadzając do wybuchu wojny rzymsko-żydowskiej. Gdy Rzymianie stłumili powstanie, zburzyli Jerozolimę.
I kto na tym skorzystał? Cezarea, bo wówczas nadmorska Cezarea stała się stolicą całej ówczesnej Palestyny, odbierając tę funkcję zrujnowanej przez Rzymian Jerozolimie.
Mimo że Cezarea w tamtych czasach była stolicą zdominowanej przez Żydów Palestyny, to stanowiła multikulturową enklawę, w której Żydzi nie stanowili wcale większości. Można powiedzieć, że od starożytności Cezarea była kolebką kosmopolityzmu.
Dlatego żydowscy rabini zwolnili miasto od obowiązku wypełniania prawa żydowskiego.
W 325 roku naszej ery cesarz Konstantyn Wielki, pierwszy chrześcijański władca Rzymu, który zabił swoją żonę i dzieci, po czym został katolickim świętym, ogłosił Cezareę miastem chrześcijańskim. Tu, po wygnaniu z Aleksandrii w 233 roku naszej ery, założył swoją szkołę teologiczną Orygenes. Szkoła ta stała się bardzo głośna i przyczyniła się do rozwoju Cezarei jako centrum nauki.
Okres dobrobytu zakończył się wraz z podbojem Palestyny przez Arabów. Cezarea była ostatnim palestyńskim miastem, które dopiero w 640 roku zostało podbite przez muzułmańskich najeźdźców. Cezarea przestała być chrześcijańska i stała się muzułmańska.
Ale nie na długo, bo już po niecałych 500 latach w roku 1101 zaniedbaną Cezareę zajęli krzyżowcy, ale w 1187 ponownie ją utracili. W 1191 siły angielskie i francuskie z trzeciej wyprawy krzyżowej znowu ją odbiły. Aby powstrzymać muzułmańskie ataki, w 1251 roku wbudowano mury obronne z głęboką fosą. Ale nie zdołało to jednak powstrzymać armii egipskich Mameluków, którzy pod wodzą sułtana Bajbarasa w 1265 roku zdobyli i zburzyli miasto.
Po tamtych czasach pozostały do dziś ruiny starożytnej Cezarei, które możemy sobie do dziś zwiedzać.
Wraz z powstaniem w 1948 roku niepodległego państwa Izrael, rodzina Rothschildów przekazała żydowskiemu państwu swoje ogromne dzierżawy gruntów w Palestynie.
Wśród tych ziem znajdowały się także grunty w rejonie Cezarei. W 1952 roku powstała fundacja pod nazwą The Caesarea Edmund Benjamin de Rothschild Development Corporation, której celem jest rozwój i promocja Cezarei.
Darczyńca zastrzegł sobie, że nowa osada powstała w 1977 roku będzie rozwijać edukację, sztukę i kulturę dla dobra Izraela.
W dowód wdzięczności Izraelczycy umieścili jego podobiznę na banknotach i znaczkach pocztowych. I my dziękujemy szanownemu baronowi, jak i królowi Herodotowi za to, że mieliśmy okazję spędzić ten wspaniały dzień wśród ruin starożytnego miasta Cezarei.